O, bardzo się Będzie Oho! O, patrz, pajaca, co ty masz na głowie? Co masz na głowie? Ubrałeś sobie takie oczy, postanowiłeś je mieć. O, pełno emocji ci towarzyszy dzisiaj. Pełno. Tak dużo emocjów. A to byś ubrał też? Pokaż. Dynia z oczami. O, teraz jest komplet. <laughs> Jak myślisz? Ale teraz jest hit, bo w tym tygodniu jest hit inny. Co jest hitem w tym tygodniu? Marchew. Każdy lubi marchew. O, Aresku bardzo. Co ty masz na tej głowie? Proszę bardzo. O. I się pokłóciłeś z Krystel? Za dużo ciastków ona dostaje za odcinek. Aha. Bardzo dużo dostaje. I Aleksis dostaje najwięcej, bo z Aleksis się najtrudniej pracuje, wiadomo. Nie wiadomo. Dzień dobry, kochani, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. No i zaczynamy od tego, co się dzieje, a dzieje się w tym tygodniu jak zwykle dużo, a mianowicie przypominamy, pamiętniki aResa cały czas są dostępne, coraz więcej ich zamawiacie. Już dostaliśmy taką informację od was, żeby zmienić koperty, bo niektóre przyszły pogniecione, czego byśmy nie chcieli, w związku z tym te kolejne w tym tygodniu już będą w takich sztywnych kartonowych kopertach do was trafiać. Natomiast jeśli wasze egzemplarze są w jakimś tam stanie takim, którym nie chcielibyście, żeby były, no to dajcie nam koniecznie znać, to my się zreflektujemy, wyślemy wam ponownie. Komentarze pod postami z pamiętnikami są fenomenalne. Bardzo dziękujemy za te ciepłe słowa. To na pewno motywuje do kolejnej części. Pytaliście również o to, co z poprzednimi częściami. Otóż mamy dostępnych kilka egzemplarzy poprzedniej wersji, poprzedniej edycji, czyli czasu. To możemy wysłać od razu. Natomiast na nowy początek i to za życie będzie trzeba poczekać do przyszłego roku, kiedy to pojawi się piąta jubileuszowa. Będzie to jubileusz? Jubileuszowa to będzie edycja i wtedy będą dostępne wszystkie części pamiętników jako jeden zestaw dla wszystkich tych osób, które Nie miały okazji nas obserwować wtedy, kiedy one wychodziły, a wychodzą od 4 lat. Zgodnie z zapowiedzią, jak mówiliśmy, tak zrobiliśmy. Ares już w poniedziałek dostanie nowe buty, dlatego że szef bez butów chodzi, wiadomo, a więc zamówiliśmy nowe buty. Pozdrowienia dla firmy Admirał, która te buty dla nas, dla Areska uszyła. No i co? No i myślę, że będzie czas powrotu na basen. Będziesz pływać jak rybka. On będzie pływał jak rybka. Wiadomo. <laughs> Będą Halloweeny oczywiście, w Aresowej Wiosce w przyszłym tygodniu będą Halloweeny. Zapraszamy dzieciaki z okolicznych, z naszej miejscowości, żeby odwiedzić Areska. Będą też cukierki, wiadomo. Idziemy dalej. W początku przyszłego tygodnia pojedziemy z Areskiem i z agentem Wątrobiankiem na kontrolę krwi po babesziozie. Będziemy sprawdzać, czy wszystko jest w porządku, czy chłopcy mają się dobrze. No i też w czwartek wielkie wydarzenie, bo oto nasza królowa Sowa również uda się na kontrolę kolejną w związku ze swoją chorobą pęcherza, na kontrolę kolejną, co tam dalej znaleziono. Jeszcze jeden komunikat od królowej. Królowa dołączyła do nas na plan, mianowicie, cóż rzec, to co mówią w wiadomościach, to było kłamstwo. Sowa wcale, ani to wcale w ogóle nic, ani nie wybuchła żadnym szałem, nie zostawiła swoich obowiązków i dzielnie, dzielnie, dzielnie wykonuje i sprawuje swoje. O właśnie, 17:04. Kończymy. Brawo. Brawo, Sowa. Niezmiennie zapraszamy wszystkich, którzy chcą odwiedzić Aresa i poznać nas do naszej aresowej wioski. Terminy znajdziecie w linku w opisie tego filmu oczywiście. No i co? Szykuje się kolejny intensywny tydzień razem z agentem i Areskiem. Życzę Wam udanego, wspaniałego tygodnia. Zapraszamy Was do tego, żebyście byli z nami na Facebooku, jesteśmy na Instagramie. No i wszystkie aresowe filmy znajdziecie na naszym kanale na YouTubie. Niech to będzie wspaniały, udany i jaki? Jaki tydzień? Jaki tydzień niech to będzie? Straszny. Buziole wam palę. Ci spadło z tego. Coś masz na głowie. <laughs> Pokaż. O, jaka, o, jaki, o, patrzcie go, patrzcie go. Troszeczkę pajacu jesteś, czy nie? Nic! <laughs> Nic, nic nie pajacujesz, nic. Nigdy? Czasami. Troszkę. Oho, czasami, no, koniec, koniec nagrania. <laughs> Się prezes wkurzył.